Coś w tym stylu.
Ty, a ty masz czasami tak, że na przykład zakładasz jakąś ubranie, później dopiero w połowie dnia widzisz, że ono jest upierdolone.
No prawie codziennie tak mam, bo najczęściej w połowie dnia się już czymś upierdalam.
Ale nie, że tak nosisz i że na przykład jedziesz tramwajem i widzisz, o kurwa, upierdoliłem sobie.
Czasami, bo na przykład założę koszulkę, którą jebaną sosem jakiegoś makaronu, potem zakładam.
No ale co, koszulki, to nie bierzesz od razu tej koszulki?
No co, czasami ściągam takie, która leży na przykład na kanapie, wącham ją, jak nie wali jakimś odorem.
Nie, bo ja mam brudną koszulkę.
No, upierdolony jesteś.
I tu nie wiadomo.
Jurku, możesz mi powiedzieć, kto tak ujebał tą koszulkę Kostka? To pokazujemy milionom Polaków, tak? Ta koszulka jest upierdolona, no. Tylko dlatego, że zdjęliśmy ten wziernik, kurwa, z góry, to tego nie widać.
Bo ty powiedziałeś Rurku, a ja zrozumiałem Jurku i tak...
Jurku? Rurku.
<laughs> To ten, możemy.
Ale kwas!
Lecimy.
Lecimy. Mam długie włosy już, nie? Wow! Dorosłość.
Zostawmy kwasy na boku. Dzisiaj przejdźmy do ciekawego tematu. Czy wierzysz w świętego Mikołaja?
Już tak lepiej skoczyć. Tak, bo istnieje.
Czy ty jak byłeś mały, to nie wierzyłeś w świętego Mikołaja?
Nie, no wierzyłem, chociaż nigdy nie wydawało mi się to realne, że jakiś grubas wchodzi, wiesz, przez komin i...
Ale na przykład na święta to było tak, że po prostu już były prezenty podłożone u was pod choinką, czy jak to było przebierane?
W magiczny sposób pojawiały się tam z samego rana, akurat Wigilię Bożego Narodzenia.
Z samego rana to takie amerykańskie strasznie. Nie bawiliście się, że na przykład wujek jakiś tam Zbyszek się przebierał za...
Nie, nie wierzyłem w takie rzeczy.
Ale no wujek Zbyszek.
Światło poranku 24 grudnia budziło mnie z samego rana. Zeskakiwałem w podskokach w swojej czerwonej piżamie na guziki i biegłem przez cały korytarz do pokoju i tam stały już super zajebiście zapakowane prezenty okrągłe, podłużne, kwadratowe i inne. A w środku prezenty, czyli klocki Lego.
Na przykład. Alego Technik, pamiętasz?
VIP. Lego Technik? Tak, ale miałem problemy z układaniem tego.
Mi kolega złożył.
Czułem, że już wtedy czułem, że nie ma we mnie inżyniera liczenia albo...
A z techniki? Jak ci szło z techniki?
Techniki całkiem nieźle, bo dobrze rysowałem.
Origami nie musieliście robić na technice?
W technice origami?
No my tak robiliśmy. Ja zawsze nie wiedziałem jak.
To na sztuce i plastyce w podstawówce, ale...
I pokazywałem babie, proszę mi pokazać. I ona mi robiła i później no czwórkę.
Brawo, brawo Konstanty, 4. Tak, choćbyś tam nasrał, kurwa, albo wiesz, przyniósł stłuczoną szklankę. Brawo Konstanty, już ci to zabiorę, bo się pokaleczysz. 5 z uśmieszkiem. Albo 7. Dzieci jak ty.
Nie można tak, nie.
Można.
Nie. Nie, ale było kiedyś, że święta, tutaj prezenty, tutaj rodzice się nie kłócą przez ten okres.
Wow. Miałeś patologię w domu, że to święta to był jedyny okres, gdzie się rodzice nie kłócili w domu?
No, mama mięsem rzucała.
Co robiła?
Mięsem.
Rzucała?
Ale nie w sensie kurwa, tylko...
To marnotrawstwo.
A wiesz dlaczego nie rzucała w Wigilię mięsem?
No.
Bo nie było mięsa. Bo ryby, nie?
No tak.
Taki żart. Dobrze. Czy nie ma teraz tak, że święta traktujesz jako taki obowiązkowy przymus, że idziesz kurde po prezent?
No jak jest się dorosłym, no to wiadomo, że no trzeba prezenty dla tych i dla tamtych.
Ja byłem, jak byłem mały, już musiałem dawać prezent. Znaczy, co mi mama dawała.
No ale jakie no wycinanki, kolorowanki, kurwa, no to...
<laughs> Nie, a mi mówiła, masz tu 100 złotych i kup mi prezent.
Ile ty miałeś lat, już ci matka 100 złotych dawała?
Z 10?
Bananowy, kurwa, chłopcze.
Ale ja musiałem wydać na prezent. Ale nie, ale u was jest takie wielopokoleniowe się w Wigilię spędza?
Nie. Znaczy wielopokoleniowe, no.
W sensie, że tam...
Jestem ja, rodzice i dziadkowie.
A babcie? A powiedziałeś dziadkowie.
No i babcia, już wymieniłem.
Powiedziałeś dziadkowie. Czyli dwóch dziadków?
No dziadkowie, w Polsce się mówi...
Nie, dziadkowie to jest dziadek od mamy i od taty.
Nie, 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 mój drogi, nie. W Polsce się mówi dziadkowie i ma się na myśli dziadkę i babcia.
A to jest swoją drogą. Feministki powinny się oburzyć. Czemu się nie mówi babciowie, tylko dziadkowie?
Bo to brzydko brzmi babciowe.
Dobrze, babcie.
Brzmi jak babcia klozetowa.
No babcie, czemu z babciami ten? Mówi się albo...
Dziadek brzmi dostojnie. Oni dziadkują.
Ale ona nie jest dziadkową, tylko jest babcią. No i co? Masz te święta. No i cieszysz się z prezentu, to...
No cieszę się z prezentów, no przecież jestem cały czas dzieckiem, mam 12 lat umysłowo, to się cieszę.
No to...
Ktoś, wiesz, wydaje na ciebie pieniądze, robi sobie kurwa dziki zachód, żeby to opakować i ci dać.
Ale te prezenty... No tak, ale te... Ja nigdy nie opakowuję, ja dostaję ten. Mój ojciec zawsze wkładał po prostu w reklamówkę mi ten i mówił, no nie miałem czasu.
To takie smutne.
No ale to nie miałem czasu, no.
Boże.
Nie, bo mu się nie chciał papieru kupić. Generalnie on brał, często robił...
Tak, między jednym ciągiem a drugim, alkoholowym oczywiście.
O, jakie słabe.
<laughs>
Przepraszam, tato. On zobaczy to i on będzie zły na ciebie. Przyjdzie i ci pobije.
Jakby trzeźwie.
A właśnie, a alkohol macie na stole?
Tak, jak prawdziwy każdy katolik, oczywiście, mimo postu świątecznego, pozwalamy sobie na 5 bądź 6 butelek wina, wódki i innych smakołyków z babcinej szafki.
Nie, tak? Babcia tam otwiera taki kluczyk.
No, babcia dobre ma zawsze smakołyki. Naleweczką, takim dobrym wermucikiem.
Ale macie tak, że czasami impreza się kończy pod stołem? Że Wigilia tutaj ten...
No nie, no wiesz, nie jesteśmy zwierzętami, ale no może.
A właśnie, a propos zwierząt. Tutaj, tak naprawdę tutaj my udajemy, że tutaj a propos zwierząt, ale tak naprawdę czekaliśmy na moment, taki jest, taki...
A tak, to jest taki catchline, taki hook. Hook.
On musiał nawiązać w jakiś sposób do zwierzęcia, zrobił to bardzo umiejętnie i teraz ja mówię, dają podobno.
A właśnie zwierzęta. Haha.
No właśnie, podobno one rozmawiają w Wigilię właśnie.
Nie, one mówią.
One, tak, one mówią.
Nikt nie powiedział, że one rozmawiają. Bo to tak się mówi. Zwierzęta przemawiają w Wigilii. A kto wie, kurwa, w jakim języku? A może one cały czas mówią?
A wyobraź sobie, że Bourbon na przykład mu by powiedział po chińsku.
Bourbon to mój pies. Zdjęcie.
A masz takie? Czy jeszcze jedno.
Tak. Jeszcze jedno. Piąte.
Ale będzie musiał całą sesję pierdolnąć.
O, i Rafi będzie montował siódme.
Ciach.
Ósme.
Dziewiąte.
Dziewiąte, dziesiąte.
Ciach.
Filmik z Bourbonem, proszę.
A ile będzie trwać?
Nie wiem, nie nagram. <laughs> Nie chce mi się.
Co byś zrobił, jakby Bourbon się odezwał? W jakimś języku?
No właśnie, w jakim? I to jest dobre pytanie.
Po chińsku powiedzmy, mówi coś.
No to kurwa, zależy jaki dialekt.
Wschodnio-chiński.
Z której prowincji? Xinjiang? Nie znam akurat tego.
A jakiś inny znasz?
Nie.
<laughs> Mówi po polsku i powiedzmy, mówi ci...
Ja myślę, jak znam swojego psa, to ja myślę, że to by brzmiało mniej więcej: cześć! Daj mi piłkę! Jeść, srać! Eee.
Jakby powiedział, ty gruby skurwysynie.
To mielibyśmy problem.
Byś go wywalił?
Nie, myślę, że mój pies jest totalnym idiotą, więc mówiłby właśnie tak! Byłby takim psem!
No tak, a jednocześnie...
Bawmy się, kurwa! Gdzie jest moja kość? <laughs>
Jeżeli ktoś ogląda z firmy, która tam dubbinguje, to Dakann zawsze mówił, że on chciał grać przygłupiego psa. Macie talerz pusty?
Tak, nie przelewa się nam, więc niekiedy na talerzach jest pusto, gdyż nie ma jedzenia. Chodzi ci pewnie o talerz na nieznajomego gościa. Kolejny huk! Tak, taki
Dodatkowy właśnie pusty talerz przy stole.
pusty talerz.
Puste miejsce się mówi. Oczywiście sianko.
Wiesz co? Czy ja miałem?
Tak, czy macie? Nie, czy masz generalnie ciągle.
Nie, kiedyś miałem, a już nie mam. Ukradli mi krzesło.
Kiedyś po prostu było z tradycji, ale potem...
Tradycja umarła. Nie, no a czemu nie ma już miejsca?
Bo nie ma miejsca na stole, kurwa, tak naprawdę na to. Nam, po co jest to krzesło, po co jest ten talerz? Potraw jest w chuj, stół, kurwa, jest parabolą.
I wiadomo, że i tak nie przyjdzie, bo kto by przyszedł.
No, ale jakby przyszedł, to kto by wpuścił? No wpuściłbyś Menela.
<laughs> No to po co gada się, no tutaj dla nie gościa takiego.
A po co jest ceramiczny Jezusek na sianku na stole? Po co? Co, obudzi się? On się urodził 2000 lat temu.
Po co jest?
Ja kompotu nie mogę postawić, nie mogę się najebać szkocką, bo mi ceramiczne dziecko leży. No. Hello!
No, zawsze jak go zapraszam, myślę, że nie, dzisiaj Grzesiek się uspokoi, będzie grzeczny.
2012! Będę grzeczny. A tu nie!
A tu musi. Zapuścił włosy, <laughs> zapuścił.
Ale mam kurz na włosach.
Kiedy je myłeś ostatnio?
O Jezus, 2 miesiące temu.
No, proszę powiedzieć.
Taki jestem ohydny, bo jestem gruby, więc się nie myję. Jestem obrzydliwy. Na święta też się nie myję.
A ja ubierasz taką koszulkę za mało i tak ci brzuch wystaje, tak, i tak w ogóle nie wkłada w spodnie, tylko...
Tak, kurwa siedzę i patrzę na babcię i jem kurwa kurczaka.
<laughs> Kurczak macie?
Nie, mamy potrawy świąteczne. Poza karpiem.
No, dlaczego nie macie karpia?
Bo w sumie nikt go nie lubi. Karp tak naprawdę, jak każdy dobrze wie, nie jest dobrą rybą.
A zróbmy taką akcję społeczną, że karpia nie bierzesz po prostu ze względu na to, że...
Nie jest smaczną.
No, ale naprawdę chcesz zapuścić tak długie?
Boże, jarają mnie te włosy. Jeszcze 2 lata i będę miał dotąd. No, zapuszczam ile wlezie.
Trzeci podbródek mu zakryje ten.
Tak, tak mi zarosną, że rozwiążę sobie brodę i zakryją mi trzeci podbródek.
Zrobimy akcję społeczną, że karpia nie jemy, karpie też chcą mieć wigilię.
Karpie też chcą mieć wigilię?
Coś takiego powiem. A karpia jecie?
Nie, nie zabijamy karpia, ponieważ karpie też chcą mieć wigilię.
Dlaczego? Dlaczego nie? Pamiętaj o tym, gdy będziesz chciał jeść karpia.
Nie trzymaj go w wannie. To nie jest naturalne środowisko karpiów. Karpi.
Trzymaj je w jeziorze.
Liczby mnogiej tej ryby.
Trzymaj je w jeziorze. To jest ich naturalne.
Karpie też chcą mieć wigilię.
Wyślij SMS o treści.
Karp na numer bulbulb. Jestem w wannie karp.pl. Karpie też chcą mieć wigilię.
<laughs> Już powiedziałeś 3 razy to hasło. Hasło jest dobre, ale gdy raz się powie, bo jak jest za dużo, to ono nudzi później w pewnym momencie.
Żeby zapamiętali. W polskich reklamach się jedno hasło powtarza. Słyszałeś te reklamy na przykład świąteczne? Kartofle już po 9,99 za 10 kg. Przypominamy, kartofle po 9,99 za 10 kg, tylko w A, U, E, U, jakimś tam sklepie. Pamiętajcie, 9,99. Jedna cena potrafi być powtórzona 3 razy za jeden produkt. Jakbym był kurwa debilem słuchającym radia i za ile? Za ile? 99, za ile kurwa? 9,99. A, muszę zapisać, czekaj, powtórz. 9,99. A, ha, ha, kurwa, udało się.
A i tak na końcu ci tak nie odda tego grosza.
Dokładnie. I pamiętajcie, karpie też chcą mieć wigilię.
Jak się dzielisz opłatkiem, nie masz takiego stresu, że myślisz sobie, kurwa, co ja mam matce będę żyć, albo ten wujek na przykład, nie znam typa.
O Jezu, zawsze, co roku. Ale wiesz co, mamy teraz taką tradycję, że dzielimy się wszyscy tak wspólnie.
I to jajeczkiem na Wielkanoc.
Też, tak samo.
Ale no to tu opłatkiem powinien.
To jest ogólne życzenie dla wszystkich. Boże, i tak każdy życzy sobie tego samego. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, no. Tak ładnie wyliczyłeś, kurwa.
No ja wiedziałem.
Jeszcze raz, zdrowia, szczęścia, pomyślności. Wow.
Powiedz sobie, cześć, jestem Kostek, jestem dziennikarzem społecznym i ja będę udawał, że mam twój głos, no.
Cześć, jestem Kostek i jestem dziennikarzem społecznym.
Kurde, z twoim głosem, z moją aparycją, to byłoby coś. A niestety ja mam głos jak pedał, ty masz brzuch jak...
Tak. To gdzie aparycja poszła? Na forum rodziny.
Ale nie masz też, że tak do mamy, mamo, żebyś tutaj ten...
No nie, no bo co, no zdrowia, szczęścia, no przecież ja wiem jeszcze, jak babcia się czuje, tak? Raz lepiej, raz gorzej, no.
Akurat w Wigilię gorzej.
No ja wiadomo, że wszystkim życzę szczęścia, zdrowia i pomyślności.
Pomyślności. Co to w ogóle jest pomyślność?
Nie mam zielonego pojęcia po dziś dzień.
<laughs> I się mówi pomyślności. <laughs> Co to jest pomyślność?
No żeby ci... Właściwie to jest szczęścia w życiu tak naprawdę, tak mi się wydaje.
Ale jest zdrowia, szczęścia, pomyślność, to co masło maślane to jest, tautologia.
Tautologia.
Napis, jeszcze raz.
Tautologia.
To byś chciał mieć takie włosy jak na przykład nie.
Muszę kupić odżywkę, mam za suche włosy.
Nie, ale byś nie chciał mieć takich długich jak ten Freddie Mercury?
Jak Thor? Ludzie na całym świecie.
Nie, ty masz włosy jak Thor, ale tylko włosy.
Ale no dotąd.
W sensie, ale kolor włosów, taki, że mógłbyś mieć, tylko no tutaj reszta już nie zgadza.
Ja jestem jak Chris Adams, Kapitan Ameryka. Nie, Emo, ale chuj z tym.
Jak Kapitan Ameryka.
Jak Kapitan Ameryka, tylko taki grubszy.
Jaka cecha została wspólna z Kapitanem Ameryką?
Patriotyzm i oddanie ojczyźnie amerykańskiej. Jestem na amerykanistyce. Politologia. Odsuń się, odsuń się. Pierdolę.
To jest kurwa Big Brother.
Odsuń się.
<laughs> Odsuń się, kurwa. Dobrze.
<laughs>
Jingle Bells zaśpiewajmy razem. Dobrze. 3, 4, 3, 4. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Jingle bells, jingle bells, jingle bla bla. Nie pamiętam tekstu.
Oh, what fun is the ride in one horse open sleigh.
To już nie ta piosenka.
Hey! Jingle bells, jingle bells, jingle all. Teraz ja śpiewam, ty tańczysz. Oh, what fun is to ride in one horse open sleigh. Hey! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. O, co nie ta piosenka była.
Chuj.
O, się spociłem.
O fu!
Fuck, spociłem się bardziej niż Dakann, dziękuję.